Mój, mój prawdziwy trening dnia, taki trening, dzień treningowy to był normalnie osiem godzin na sali. To nie było coś takiego, że ja przychodziłem na godzinę dziesiątą, jak był trening i o dwunastej kończyłem i wsiadałem w auto i jechałem. Nie było takiej opcji. Zaczynałeś trening rano, gdzie miałeś siłownię. Przed siłownią miałeś najpierw śniadanie, nad, nad którym siedział nad tobą gość, który ci wkazał zjeść wszystko, bo jak nie zjesz wszystkiego wystarczająco protein, węglowodanów, wszystkiego nie wciśniesz w siebie, to w ogóle nie odejdziesz, od, nie wejdziesz w ogóle do szatni. Szedłeś do szatni, przebierałeś się, zaczynałeś siłownią, czekała na ciebie fura różnego rodzaju suplementów, tabletek i, i szejków do wypicia. Piłeś to wszystko, robiłeś siłownię. To nie było, to nie polegało na tym, że przychodziłeś i e, dobra, daj tam, nie wiem, dwudziesteczkę, bo e, poprzerzucam sobie. Nie, brałeś maksy swoje prawie i...
Ja nigdzie tyle książek nie przeczytałem, co na siłowni. Zawsze sobie tak siadałem na jakiejś maszynie.
No nie, no to, to nie taka siłownia, wiesz, to siłownia jest taka, że wsiadasz, a jak złapałeś za telefon, to już na siłowni to w ogóle była awantura.
I...
Telefon to był tylko po to, żeby muzykę połączyć i najlepiej playlistę, która się nie kończy za godzinę, nie? Do godziny musiała ta playlista grać i potem jechałeś trening i nie było dyskusji. Kończyłeś trening, znowu szejki gdzieś na parkiet, robiłeś trening indywidualny, techniczny albo rzutowy, potem robiłeś trening drużynowy. Po treningu drużynowym, jak miałeś jakieś braki, to czasami zostawałeś po treningu, uczyłeś się zagrywek, jeżeli byłeś za przeproszeniem głąbem, to musiałeś te zagrywki nadrobić, bo inaczej zespół z tobą nie może grać. Jak nie znasz zagrywek, to nie możesz grać. Niektórzy tak z N B A wypadali, no bo no, nie, wchodzisz na boisko i kręcisz się wokół własnej osi, bo zagrywek nie znasz, no to stary, no to, to po prostu no, nie, nie ma szansy tam przetrwania. Kończyłeś trening i potem byłeś, twoje ciało było tak zniszczone i tak było zrujnowane, byłeś tak wycieńczony, że jak usiadłeś dobrze na krześle w szatni, to zasypiałeś. E, natychmiast musiałeś robić odnowę, zimne baseny, ciepłe, masaże, różnego rodzaju aktywacje mięśniowe, jeszcze takie rozluźniające rozciągania. Wracałeś do domu, kolejny obiad i, i szedłeś spać. Budziłeś się po dwóch, trzech godzinach dobrego snu na wieczór piąta, szósta i dopiero mogłeś, dopiero mogłeś funkcjonować i mieć czas wolny. To ja normalnie pracowałem tak jak każdy inny człowiek.
No a, te... a teraz jesteś blisko na przykład L K S-u Łódź, mówię o piłkarskim L K S-ie Łódź. No i patrzysz na nich, nie myślisz sobie, że, że to fajrant jeden wielki, że tak sport nie wygląda, wiesz, bo to półtorej godziny tam, a te półtorej godziny też nie jest jakoś szczególnie intensywne, powiedzmy sobie, bajerka, bajerka, śmiechy i potem do domu, zawijka, o trzynastej już jesteś na mieście.
No, piłka nożna jest troszeczkę inna, aczkolwiek no, ja mogę tylko mówić za siebie. Ja bym z wieloma rzeczami nie mógł dać, wiele rzeczy bym nie, nie dopuścił. No, inaczej, no, grałem w najlepszej lidze świata i to jest coś, co tam jak czegoś nie potrafiłeś robić podstawowego, to byłeś piętnowany od razu. To było ewidentnie, byłeś tak wyeksponowany, byłeś tak wyeksponowany na, na tle drużyny i na tle ligi, że <laughs> no nie, no jakieś tam są potrzebne umiejętności i ja po prostu nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby pewnych rzeczy na boisku nie potrafić robić albo czegoś, czegoś nie rozumieć, nie umieć.
To akurat nikt nic nie umie, więc jest luz.
Tak?